Jest wielki kryzys, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości. Służba zdrowia, wielki kryzys. Zadłużenie państwa bardzo poważne, największe w historii właściwie Rzeczpospolitej. I co pan prezydent z tym może zrobić?
Prawda, prawda, prawda. Rzeczywiście mamy wielki kryzys w służbie zdrowia, zadłużenie państwa, praca nad budżetem, który w przyszłym roku będzie wyglądał nie lepiej niż tegoroczny budżet. Widzimy, że rząd po prostu nie radzi sobie z rządzeniem. Trudno się temu dziwić, panie redaktorze, bowiem minister finansów, który ma odpowiadać za finanse publiczne, jasno deklaruje, że jego celem trwania w polityce jest zemsta. No, musimy zwrócić też uwagę na to, że żyliśmy przez długi czas pewnym spektaklem politycznym wokół ścigania byłego ministra sprawiedliwości, podczas gdy dochodzi do aktów sabotażu w Polsce. To są rzeczy niepokojące i pokazują dysfunkcjonalność obecnego rządu.
I co z tego wynika dla obywateli polskich, co z tego wynika dla pana prezydenta? Co można zrobić i co pan prezydent chce zrobić?
No najpóźniej za dwa lata odbędą się wybory parlamentarne i w związku z tym, że ta koalicja rządowa ani nie spełnia obietnic wyborczych, ani nie radzi sobie z finansami publicznymi, służbą zdrowia, jak mówił pan redaktor, i inna, innymi zakresami działania naszego życia społecznego, myślę, że polscy wyborcy zrezygnują z, z tej większości parlamentarnej.
Czyli...
Ale pan redaktor pyta, co mo- możemy zrobić, czy co mogą zrobić Polacy, to w istocie ocenić rządy za dwa lata. Bądź szybciej. Każdą możliwość dopuszczam, panie redaktorze, drodzy państwo. Widzimy, jak dynamiczna jest sytuacja polityczna i podczas gdy w tych fundamentalnych zakresach musimy oczywiście przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo Polaków, ale musimy także dbać o komfort życia Polaków. A z tego, co mówimy, i to nie jest wyłącznie nasza diagnoza, to jest obiektywna diagnoza sytuacji wokół służby zdrowia czy finansów publicznych, że rząd nie radzi sobie z rządzeniem.